Dzień dobry, cześć i czołem, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Transport Fever 2. No i moi drodzy, dzisiaj chciałbym przejść do troszkę bardziej do segmentu kolejowego, ponieważ chciałbym zająć się właśnie rozbudową naszej kolei pasażerskiej. Przede wszystkim chciałbym rozbudować tą nitkę tutaj, którą mamy do Nottingham pociągniętą, o stację w Sheffield, o stację gdzieś tutaj między Leeds a Yorkiem. No i myślę, że chciałbym ją też jakoś tutaj na przykład pociągnąć właśnie do tego Sunderlandu. Myślę, że stacji tutaj nie będę robić, po prostu sobie to zrobimy tutaj już jakimś autobusem będziemy robić, będziemy dowozić tych ludzi, natomiast chciałbym właśnie wydłużyć tę linię do Sunderlandu. No i zobaczymy, czy coś jeszcze będę robić, czy starczy nam jeszcze na jakieś dodatkowe inwestycje czasu. Zacznijmy sobie od wybudowania jakiejś stacji w Sheffield. Ja myślę, że tutaj mogłaby być dwutorowa stacja, może być taka długa, która będzie sobie jakoś po prostu tak sobie tutaj stała. Nie dwie, no dwóch to nie chcę akurat, bez przesady, nie będziemy już tutaj aż tacy rozrzutni. No i teraz, jak my tutaj z tymi torami wyjedziemy? Czy my się tu w ogóle jakoś zmieścimy? Może być problem, więc chyba tą stację po prostu trzeba przenieść. Ja sobie ją pozwolę od razu przenieść, nie będziemy się tu bawić. Zrobimy coś takiego. Dołożymy tutaj stację, tutaj będzie załadunek żelazo, pięknie, tutaj będzie rozładunek niezmiennie. Tą stację ja kasuję, czyli to mogę tak naprawdę wyburzyć. Raz i dwa, proszę bardzo, tego się pozbywamy. No i wszystko powinno działać. I teraz powinienem móc tutaj jakoś przejechać, mam nadzieję. Jeszcze chyba się nie da za bardzo, czekajcie. No dobra, mniej więcej powinno się udać, czyli coś takiego mniej więcej powinniśmy tutaj dać, chociaż tu będzie delikatny zjazd w dół, nie wiedzieć czemu. Tak trochę, no ale trudno się mówi, najwyżej tak po prostu jak widać musi być. Teraz jeszcze drugi tor bym tylko zrobił, czyli będzie to podjazd w ten sposób, proszę bardzo. Tu oczywiście też jakieś przejazdówki międzytorowe zrobię, żeby też nie było tutaj wątpliwości, od razu to zrobimy. No i teraz jedziemy sobie dalej. No i żeby przejechać dalej, to tak naprawdę musimy pojechać trochę równolegle do tego, tylko że tutaj fajnie byłoby mieć lepszy most. Dałoby się to jakoś kliknąć? Dałoby się. Ja sobie pozwolę może kliknąć na taki most, bo on wtedy będzie trochę jednak szybciej będzie dało się po prostu po nim jechać. Robimy coś takiego oczywiście, no i to też łączymy z tym sobie pięknie. Czyli to będzie tak, jak tutaj chcemy. No i teraz tak naprawdę musimy zrobić już tylko trasę do tego miejsca, czyli to robimy w ten sposób. No i to robimy też tutaj podobnie, czyli robimy to w ten sposób. I teraz tutaj musimy sobie jeszcze zrobić oczywiście standardowo naszą przejazdówkę, czyli coś takiego, no i coś takiego. Proszę bardzo, będzie to tak wyglądało. No i teraz jeszcze by się przydało, żebyśmy coś tutaj zrobili, nie? Czyli jakoś coś tutaj w tym Leeds i Yorku, to będzie kolejna taka stacja. No i co, jakoś do tej drogi byśmy to sobie przyciągnęli, może bez przesady, zrobimy jakąś zwykłą, świeżą drogę. Postawimy tą stację może jakoś w ten sposób, natomiast no tu będzie trzeba trochę bardziej pokombinować ze względu na to, że tutaj będziemy musieli trochę przeciąć tych dróg. Więc na pewno tak, do czasowego wyburzenia pójdzie ta droga na pewno, tego nie chcemy. Pójdzie też to, pójdzie to, pójdzie to, pójdzie to, pójdzie to, najpewniej na razie też pójdzie to, pójdzie to, tutaj wszystko pójdzie do wyburzenia, czyli robimy coś takiego. Ja mam nadzieję, że to nie spowoduje żadnych utrudnień w ruchu drogowym, raczej nie, po prostu na razie Leeds nie będzie połączone za bardzo z Nowym Jorkiem, chyba że gdzieś, w sensie z Nowym Jorkiem, z Yorkiem zwykłym po prostu. No i teraz możemy sobie tutaj coś szybciutko jakoś zrobić, żeby jeszcze się tu nic nie wybudowało. Czy jakoś tak to po prostu mogę połączyć? Mogę, tak naprawdę nie będzie problemu. Tu robimy porządny most i będzie tak naprawdę to, nie powinno tu być żadnych komplikacji. I najwyżej zaraz będziemy sobie kombinowali, jeżeli chodzi po prostu o jakieś tutaj drogi. Więc to mamy, no i teraz ja mogę tu jakieś drogi tak naprawdę teraz poprowadzić dopiero, czyli tu będzie taka zwykła droga po prostu, jeżeli chodzi o przejazd kolejowy. To tu będzie takie zwykłe podłączenie, no i to chyba tak naprawdę będzie jedyne, co ja tu będę łączyć, innych rzeczy łączyć nie będę. Z tej strony podobnie możemy sobie zrobić jakąś przejazdówkę, tak jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej takie coś tu może funkcjonować. No i mamy kolejną stację w York. No i ostatnia stacja, którą dzisiaj sobie zrobimy, będzie ona w Sunderlandzie. I ona też tutaj będzie funkcjonowała, tylko że ją sobie trochę musimy tutaj obrócić jakoś. Czyli robimy coś takiego. Proszę bardzo. No i teraz tak naprawdę musimy to tylko jakoś ze sobą wszystko połączyć. Czyli jedziemy sobie tak. Proszę bardzo. I to tak naprawdę tutaj, o, tylko jeszcze tu byśmy sobie musieli poprawić ten most pięknie. To będzie tak i tutaj też będzie podobnie, czyli po prostu to zrobimy dokładnie tak. Tu nawet będzie, wiecie, wjazd do tunelu na chwilę. Dobra, no i tutaj za tym możemy sobie też zrobić jeszcze takie przejazdówki za tym tunelem, proszę bardzo, żeby też, wiecie, wjeżdżać na odpowiedni tor potem. No i tak naprawdę to będzie wszystko. Dobra, teraz trzeba zadbać o jakieś drogi na pewno, czyli to jest coś, co też musimy zrobić. Tutaj będzie taka droga, to możemy jakoś na przykład połączyć z tym, proszę bardzo. No i to też na pewno chciałbym, żeby na łuku się jakoś tam z tym połączyło. Może być takim delikatnym wygięciem, proszę bardzo, to też możemy to jakoś połączyć, o. Tylko może nie do końca tak, a bardziej właśnie w ten sposób, pięknie, czyli coś takiego tutaj sobie zrobimy. To też możemy od razu jakoś połączyć, może nie w ten sposób do końca, tylko jakoś bardziej tutaj, czekajcie. Weźmy to, wyprostujmy bardziej, bo to się tak strasznie krzywi tutaj, nie wiadomo po co. Zróbmy to bardziej tak, o, coś takiego, no i na przykład tu jeszcze jakieś takie połączenie niech będzie też, żeby zawsze były jakieś dodatkowe też przejazdy, proszę bardzo. Czyli robimy coś takiego, no i tutaj będzie już stacja, oczywiście. Natomiast do tej stacji też by się przydało coś zrobić, czyli to też od razu sobie robimy, bierzemy taką drogę, tutaj łączymy to jakoś z tym, to sobie tak połączymy, a to sobie połączymy po prostu tak, czyli tu będzie coś takiego, myślę. Plus tu możemy jeszcze tą drogę nieco przedłużyć i na przykład zrobić ją też o, w ten sposób bardziej.
Proszę bardzo. No i tak naprawdę te dwie stacje mamy już połączone. Została mi jeszcze ta do połączenia, ale ta nie będzie jakoś super trudna do połączenia, tylko musimy to w miarę, o, sensownie zrobić, czyli coś takiego, coś takiego, no i coś takiego. Proszę bardzo, będzie to jakoś tak wyglądało. <clears throat> No i teraz zacząłbym sobie od doprowadzenia tu jakichś autobusów, czyli myślę, że ta linia z Nottingham już by nie musiała do tego Nottingham w ogóle jechać, skoro jest możliwość zrealizowania tak naprawdę przesiadki w Sheffield, chociaż w sumie jest też możliwość zrealizowania tej przesiadki w Leeds, więc tak naprawdę ta linia nie musi jechać tutaj na stację, może obsługiwać tylko stację w Nottingham i stację tutaj w Leeds zaraz, tutaj wydłużymy tą linię odpowiednio, więc tak naprawdę jeśli chodzi o Sheffield, to przedłużymy tą drugą linię, która tutaj funkcjonuje, czyli to będzie to. Dlatego, że to zostanie po prostu przedłużone i będzie łączyło te dwie stacje tak zasadniczo, chyba że w ogóle nie będzie dojeżdżało już do Nottingham, stanie się linią po prostu wewnątrz, stricte wewnątrz Sheffield. Na pewno zrobimy jakieś przystanki. Ja myślę, że dwukierunkowe na wszelki wypadek się przydadzą. Nie wiadomo, ile potem będzie, wiecie, tutaj tych. Więc tu będzie taki jeden przystanek, czy jakieś dodatkowe przystanki. Tak naprawdę nie wydaje mi się, bo chyba to raczej to nam obejmie większość, nie? No to nam obejmie to tutaj. Więc to raczej wszystko nam obejmuje. Tutaj też mamy objęte, tutaj raczej też. No dobra, więc po prostu możemy tą linię teraz sobie przerobić. Czyli to będzie to PD Nottingham Sheffield. Jakbyśmy to chcieli, na pewno z kasacją jedyneczki. Poczekajcie, jak my tu jedziemy? My tu mamy, tak? Czyli co, trójeczka jest w tym miejscu. Czwórka jest tu, piątka jest tam, szóstka jest tam. Potem moglibyśmy wracać 7, 8. Może inaczej byśmy zrobili. Tutaj, tu. Poczekajcie, poczekajcie. Stąd byśmy sobie wyjechali, objechalibyśmy to i tu byśmy zrobili nawrotkę, czyli trzeba by było dołożyć na pewno przystanki w drugim kierunku. Ten by trzeba było zrobić w drugą stronę, ten może zostać i ten by trzeba było zrobić w drugą stronę na pewno. I teraz trochę zmian tutaj będzie w tej trasie, ponieważ usuniemy, w sensie tak, dołożę tą stację, to będzie pierwsza zmiana, usuniemy tamto, czyli tam już nie będziemy w ogóle jechać. No i teraz po jedynce będzie obsługa przystanku nie numer 3, tylko numer tutaj, czyli będzie ten, ale on będzie w tą stronę, no właśnie. Potem będzie George Street, faktycznie, ale on będzie miał zmieniony kierunek. Tego nie będzie. Potem będzie Queensway, nie, potem nie będzie Queensway, potem będzie The Grove, czyli przejazd tutaj, będzie odpowiednio, jak najbardziej. Potem będzie ten. No i powrót tak naprawdę, czyli nie dziewiątka. Od tego tak naprawdę trzeba wszystko skasować, bo to i tak już jest bez sensu. 7. Nie, poczekajcie, poczekajcie. 5, dobrze, 6. Potem będzie tu mógł być powrót, czyli tu będzie 7. Pięknie. 8, 9 i mamy końcówkę, tak? Tylko że fajnie by to było jeszcze zrobić jakąś pętlę. Więc ja może proponuję, żeby tam na końcu po prostu było jakieś rondo.
Które będzie taką, wiecie, taką no nawrotką zwyczajną. Może być takie, no i nieistotne jakie to będzie rondo, byleby to po prostu był jakiś podjazd. I na tym rondzie zrobimy sobie po prostu punkt nawigacyjny, żeby ten autobus jeszcze po tej dziewiątce najpierw pojechał sobie tutaj. Czyli tak trochę to objechał, o właśnie, coś takiego zrobił, bo tutaj mamy, rozumiem, peron drugi, czyli właśnie w odpowiednią stronę, więc jak najbardziej taką linię właśnie chcemy tutaj mieć. Tylko mi się jeszcze nie podoba właśnie trochę tutaj, dlatego że Church Street też mogło być obsługiwane po tym Queensway, czyli zrobimy coś po prostu takiego, o. Church Street też będzie obsługiwane, tylko że w odpowiednim kierunku jest? W odpowiednim, najpiękniej. Tak naprawdę tak to może funkcjonować, czyli będzie taka linia wewnątrz Sheffield. Natomiast będzie też ta linia, która będzie tak naprawdę jeździła troszkę ze zmianą trasy w tym rejonie. Dlatego, że trochę zmienimy jej przebieg, ponieważ ona będzie musiała podjechać tutaj też na drugi przystanek w tym rejonie. Potem drugi przystanek będzie miała tutaj, a następnie jeszcze zatrzyma się jakoś na przykład tutaj, może ona wyjeździ tak bardziej i potem zatrzyma się też tutaj w tym miejscu. O! I to będzie lekka korekta trasy, ponieważ zamiast obsługiwać przystanek 7, to po szóstce pojedzie sobie najpierw tutaj, tylko nie w tą stronę, tylko w drugą, czyli pojedzie tak, ósemki nie będzie. Tutaj zostanie zmieniony na pierwszy, czyli to będzie dobry, tak, to będzie dobry. Potem podjazd w to miejsce, potem podjazd tu, oczywiście powrót, tylko że tak, pięknie. Potem tutaj kolejny przystanek, tutaj, tutaj, no i podjazd w to miejsce. Jak najbardziej, czyli tak naprawdę w tą stronę też może być pewna poprawka, czyli jeszcze, czekajcie, tu mamy 7, czyli po szóstce może być dodatkowy przystanek w tym miejscu, o. A tego po prostu się pozbędziemy. Wtedy będziemy obsługiwać to sensownie i będziemy tutaj, wiecie, zahaczać wszystkie przystanki, które ja tutaj chcę, żebyśmy zahaczali, więc to może tak funkcjonować. Ta linia na trochę wydłużonej trasie będzie teraz jeździła. Miejmy nadzieję, że się dalej sprawdzi, mimo tego, że ta trasa będzie dłuższa. No i teraz tak naprawdę ten pociąg możemy już przedłużyć o te dwie stacje, no bo one jakby będą już normalnie funkcjonowały. Czyli idziemy sobie do linii kolejowych. To jest PK, tylko teraz który to jest PK? To jest to nie do Chester chyba, tylko to jest to, nie? Do Nottingham. No właśnie, po Nottingham. Chciałbym dodać Sheffield i chciałbym dodać York. Potem wracamy do Sheffield i obsługujemy drugi raz Nottingham i potem jedziemy tam i ok, wszystko się zgadza. Czyli tak to ma wyglądać. Czyli teraz ta trasa ma być minimalnie dłuższa. No i nie wiem, czy skierujemy na nią też dodatkowy pociąg, no to jeszcze zobaczymy. Który teraz pociąg będzie najbliższy jazdy w tę stronę, proszę mi powiedzieć. Ten chyba, tak? Nie, ten się toczy akurat w przeciwnym trochę kierunku, czyli co, on jadą jakby stąd, czy co? Jedzie tutaj 36, a gdzie jest jeszcze jeden? Bo jeszcze jeden powinien być. On wyjeżdża stąd, aha, czyli on dopiero rusza stąd, czyli ten teraz będzie najbliższy chyba jeździe w tą wskazaną stronę, potem wraca, rozumiem, on idzie na Londyn. Dobra, to sobie możemy ten pierwszy w sumie zobaczyć, jak on tutaj będzie sobie radził. W tym naszym nowym odcinku torów, proszę bardzo. Na razie obsługujemy Northampton, czyli naszą tutaj pierwszą stację na tym odgałęzieniu, że tak powiem, tutaj proszę bardzo. Zobaczmy, czy ktoś w ogóle cokolwiek będzie tutaj chciał. Teraz oczywiście trasa tej linii, w sensie nazwa ulegnie zmianie, ale na razie jeszcze zostaje taka, jaka jest.
Teraz mamy Nottingham, czyli kolejną stację, którą tutaj obsłużymy. Pięknie, 120 km lecimy, wiadomo, proszę bardzo, jesteśmy teraz tutaj w Nottingham i tutaj ludzie też wsiadają, czy nie? Ktoś tam wsiada? Wsiadają, patrzcie, ile ich wsiada. No i teraz jedziemy do Sheffield, czyli tym nowym odcinkiem torów w ogóle, patrzcie, jak to wygląda. Jedziemy sobie tutaj, tutaj, pięknie, potem tak górą, proszę bardzo, zjeżdżamy sobie tutaj, proszę bardzo, na równoległe, w sensie no, do tych drugich torów, ale my odbijamy bardziej w tę stronę. No i nasza stacja jest w tym miejscu, czyli w Sheffield. Tu można sobie wysiąść, wsiąść i jedziemy dalej, odjeżdżamy, o tam autobus sobie podjechał, a my jedziemy jeszcze na stację do York, proszę bardzo. Omijamy sobie tutaj wszystko i zaraz jesteśmy w York, czyli naszej stacji końcowej. Tutaj mało kto pewnie czeka, no ale może ktoś tam wsiądzie. Aha, i teraz rozumiem wracamy, no i dobrze. Niech oni sobie już tam wracają, jakoś sobie poradzą, mam nadzieję. Aha, tylko że on czeka na wolną drogę, no bo zakładam, że tu jeszcze semaforów nie mamy, to dlatego czekasz na wolną drogę. Ale już dokładnie w tą stronę, nie, nie, bo zaraz się coś zepsuje i to zrobimy tak, to zrobimy tak, proszę bardzo. Potem tu robimy tak, tu robimy taki myk. I co, jeszcze więcej tych semaforów? No możemy jeszcze jakiś dołożyć, na przykład jeden tutaj i jeden tutaj, nie? I to by było tak naprawdę wszystko, co ja bym chciał tutaj dokładać wielce. Na razie dojeżdżamy do York, jest jeszcze przedłużenie tej trasy, więc spokojnie ono też będzie funkcjonowało, tylko jeszcze troszkę, ze względu na to, że jeszcze chwilowo mamy, wiecie, mamy to przedłużenie, on chyba jeszcze nie obliczył do końca wskaźnika, jak to będzie działało, więc jeszcze czasowo to tak działa, jak działa, ale spokojnie, zaraz będzie działało lepiej, mam nadzieję. W ogóle ta linia zaczęła teraz sporo tracić, no domyślam się, że ona ma niższą frekwencję, przez to, że nie obsługuje nam tamtego rejonu, więc to będzie tylko PD Sheffield, trzeba zmienić tutaj nazwę, PD Sheffield. Natomiast ta linia pewnie w ogóle ma już frekwencję, no właśnie, jeszcze wyższą niż była, więc tutaj, że tak powiem, część pojazdów zaraz przeniesiemy, tylko jeszcze najpierw zmienię nazwę tej kolejowej, czyli wykreślę to Nottingham i Northampton, wpiszę Sheffield, Sheffield i ostatnia jest w gdzie ta stacja jest tam? O matko, coś tu się wyświetla, ale nieistotne na razie. Zaraz się tym zajmę, bo tam widzę, że coś się nie udało wam. To jest ostatnia jest Sunder, o matko. Piszemy Sunderland, proszę bardzo, tak to robimy. No i teraz jeszcze mnie to interesuje, gdzie się nie udało połączyć wszystkich stacji. Proszę mi wskazać, w którym to miejscu. Tutaj jest, tak, problem? Nie ma problemu. Problem znikł. Nie powinno być już żadnego, wszystko jest obliczone, więc teraz po prostu musicie się nauczyć jeździć, no i tyle. W tym nowym, że tak powiem, w tej nowej rozpisce. Mam nadzieję, że tutaj trochę ludzi korzysta z tej oferty, natomiast no też trochę na pewno autobusów przeniesiemy z tej linii, bo ta linia rzeczywiście ma teraz bardzo dużo tych pojazdów, więc ja ze 3 co najmniej przeniosę na tą dłuższą wersję tej trasy, czyli na tą do Leeds. O. A na tej trasie pozostawię tylko 4, no bo ta linia, nie oszukujmy się, teraz będzie trochę mniej zatłoczona, tak, bo zasadniczo mało kto teraz będzie podróżował tą linią, no bo kursuje ona tylko wewnątrz jednego miasta, I tak naprawdę dowozi nam tylko na kolej tych pasażerów, więc no to nie jest aż takie połączenie bardzo istotne. No a jednak na tą linię oczekuję tak dużo ludzi, że myślę, że tutaj dodatkowy autobus jak najbardziej, mimo tego, że będą to krótkie wozy, 12-metrowe tylko. No ale no one się myślę też przydadzą, więc fajnie będzie, że będą, wiecie, wzmacniały troszkę tą ofertę. Zawsze to jest jakieś dodatkowe coś, a tych autobusów serio jest już tutaj dość dużo, więc myślę, że taka dodatkowa pomoc się na pewno przyda. Natomiast oczywiście nie będzie to jedyna dodatkowa pomoc, która będzie, ze względu na to, no, że my też oczywiście stworzymy tutaj zaraz ofertę tutaj w tym Sunderland, tak? Ja myślę, że tu po prostu będzie taka jedna długa linia jechała z Middles tutaj, Sunderland i tu Newcastle upon Tyne, to będzie ostatni, że tak powiem, przystanek. No i teraz jak my sobie to rozplanujemy? Ja proponuję od początku, czyli tutaj będzie taki przystanek startowy, on tu będzie sobie tu można objechać. Ja tu od razu wstawię punkt nawigacyjny, bo domyślam się, że oni nie będą tu w stanie tak pomyśleć, żeby objechać. Kolejny przystanek będzie mógł być jakoś na przykład tutaj. No i potem tak w tym Sunderland to od razu będziemy zmierzali, żeby jakoś sobie tu pod tą stację podjechać, czyli w to miejsce. Tu będzie też drugi przystanek od razu. I potem będziemy sobie stąd jakoś wyjeżdżali tak bardziej, wiecie, na tą główną trasę, czyli tu sobie możemy obsłużyć te przystanki, no i potem ta główna trasa na moście przystanek. I tu tak naprawdę to można dookoła bardziej objechać, czyli tutaj będzie jeden przystanek, potem tu będzie tak naprawdę drugi, tu gdzieś będzie trzeci, tu będzie czwarty na samym skraju, no i piąty będzie przed wyjazdem. I to będzie tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o tą linię. Jakieś połączenie z Leeds? Na razie myślę, że nie. Zobaczymy, czy będzie docelowo coś takiego funkcjonowało. I tak naprawdę trzeba teraz tą linię po prostu stworzyć. Nowa linia. Tylko to się musi zapisać, więc to chwilę potrwa. Tak, tworzymy nową, tylko może nie za dużo ich stworzę. To jest, czekajcie, bo już mam tyle potworzonych. W ogóle te linie mają jakieś przystanki. Co to w ogóle jest tutaj? Linia 4, linia 5, linia 6, linia 2, linia 1. Usuń to. O. <clears throat> Nowa linia. Jedziemy raz, dwa. Czemu tu nie ma jakiejś tych trasy wytyczonej? Nie wiem. Moment, jeszcze raz. Nie wiem czemu. Dobra, nieistotne. Potem jedziemy pod tą stację, czyli tutaj 4. Tak. Potem będzie 5, później będzie 6, 7, 8, ale nie dwa razy, 9, 10, oczywiście. 11, 12 tutaj, odpowiednio 13 tutaj, 14 i 15. No i dobrze. I teraz jak to teraz będzie wyglądało? Czemu ja tego teraz nie widzę? Coś tu mi się chyba zepsuło. Nie wiem, dobra, nieistotne. To będzie na pewno PD Mid, matko, Midle. Jezu, jaka to jest nazwa. Potem mamy Sunderland, dobra, czy tam Sunderland, może bardziej Sunderland się powinno mówić, a nie Sunderland w sumie. I Newcastle, aha, się zacięło coś, nie wiem gdzie ja teraz mam tą linię. Oddajcie mi moje drogi.
Tu jest, nie? Nie usuwaj mi tu nic, tylko wpisujemy. I potem jest Newcastle, Newcastle, Upon Tyne. Aha, nie zmieści się. No to będzie tylko Newcastle, proszę bardzo. Będzie taka traska. No i też na nią trzeba jakieś autobusy wysłać, więc tu od razu wezmę zajezdnię, postawię. Proszę bardzo. I teraz tak, tutaj bierzemy kup. I co ja tu kupię? No może nie takie, no bez przesady. Kupię coś takiego, kupię może tutaj zwykłe, krótkie wozy w ilości 5 sztuk na przykład. Proszę bardzo, 401 do 405, one będą obsługiwały właśnie tą wspaniałą linię, czyli PD. Gdzie to jest? Nie Nottingham, nie, nie, nie. PD, czekajcie, jak to się nazywa? My, o jest, dobra, jest jak najbardziej, więc tu już jeździmy. No i teraz tą linię wystarczy tylko zahaczyć jeszcze dodatkową stacją. Nie, nie chcę nic usuwać. Po York chciałbym, żeby był jeszcze tutaj stacja i potem był powrót tutaj, o. Tylko że tutaj fajnie by było, żeby to był pierwszy tor, nie? Właśnie, pięknie by to wtedy było. To on już jedzie tutaj jakiś pociąg? Nie, on obecnie chyba wraca. Co tu się w ogóle dzieje? To jest jakiś pociąg teraz. Nie wiem, gdzie w sumie są pociągi na tej trasie. Gdzie tu jest? Ten wraca chyba tam. Ten do Sheffield jedzie i ten jedzie do Londynu, tylko że on czeka. Ale on tu chyba czeka, tak? Czy on czeka na możliwość wjazdu na stację? Tak, on czeka na możliwość wjazdu. Tego sobie poobserwujmy. Zobaczmy, jak tam będzie, jak pierwszy raz, wiecie, będzie miał przyjemność dojechać na tą nową stację. To będzie wyjątkowo, wiecie, pierwszy skład, który tak dojedzie, więc proszę bardzo, to jest co? Pociąg 36. No nawet 50 osób wjedzie do tego York. Ciekawe w ogóle, czy będą jacyś chętni w tym Sunderlandzie. No właśnie, już teraz nie zawracamy sobie, tylko tu mamy jeszcze jedną stację potem zaraz. O właśnie, no jedziemy nowymi zupełnie torami. Które są nowo otwarte. I proszę bardzo, Sunderland w 2075 roku uzyskał komunikację publiczną w postaci pociągów i w postaci tych. No dalej na pewno tu nie będziemy jechać, to już jest raczej stacja końcowa. Bo to już tak górzyście, dosyć górzyście, a 103 osoby wjedziemy, a to chyba że z powrotem, tak? Będą jechały z nami. Dobra, ważne, że ta linia też jakoś tu ludzi będzie woziła, chyba nawet całkiem sporo, więc miejmy nadzieję, że frekwencja w pociągu będzie wysoka. Na tym mi bardzo zależy. No jak tam ta linia ogarnęła się już trochę, czy tracimy na niej? No już tracimy, ale nie tak wiele, więc może zaraz zaczniemy coś zyskiwać nawet. Ważne, że te pociągi też nam coś zarabiają, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Dobra, <clears throat> ale żeby to nie był jedyny wątek dzisiejszego odcinka, dlatego że ja zauważyłem taką dosyć ciekawą rzecz. Zobaczcie, co my tu mamy. Mamy tutaj las, z którego możemy wycinać drewno, dowozić je <clears throat> do tej fabryki desek.
I te deski wymieniać, w sensie przetwarzać może, o tak, na narzędzia i potem te narzędzia moglibyśmy na przykład dowozić do Leeds, czy na przykład do Kingston upon Hull. Proszę bardzo. I to sobie dzisiaj jeszcze zrobimy. To wiecie, na szybciutko, bo tutaj nie ma za bardzo co kombinować z tym, ciężarówki po prostu i tyle. Czyli co, zaczynamy sobie od stacji ciężarówek jakoś w tej okolicy, kolejna będzie tutaj, aha, tylko tu dosyć ciasno, więc tu pewnie ją ustawię po prostu przed tymi torami. No i kolejna będzie tutaj jakoś, ona może sobie nawet stać w tym miejscu, proszę bardzo, niech będzie. No i teraz po prostu robimy trasę, czyli będzie tak, pierwsza linia to będzie drewno na takiej trasie, czyli to będzie D, drewno do przetwórni Leeds. Będzie coś takiego, proszę bardzo. A będziemy mieli też drugą linię, która będzie jechała stąd i dowoziła to tutaj. I to będzie D, deski do produkcji narzędzi, Middlesbrough, proszę bardzo, Middlesbrough, jakoś tak, no nie, nieważne, nie będziemy się przejmować nazwą. No i teraz na razie te dwie linie uruchomimy, a potem będziemy jeszcze uruchamiać tą trzecią. Czyli co, kupimy tak ile? 15? Nie, bez przesady, 10 wystarczy. Tylko to może jakieś takie bardziej przystosowane, o to może nawet mniej, może 8 kupię, po 4 na każdą linię. Raz, dwa, trzy, 4. I to wyślemy na deski, a te 4 wyślemy na drewno. I koniec, koniec, kropka. I tutaj już będzie to drewno, zaraz widzicie się, to drewno będzie tutaj już, że tak powiem, się znajdowało i zaraz będzie można to wywozić stąd, mam nadzieję bardzo płynnie. I co teraz jeszcze potrzebujemy? No to potrzebujemy jakiś przystanek wyładunkowy w tym Leeds. Mam nadzieję, że tu jakiś jeden starczy, chyba starczy, bo tutaj go zrobię. Albo bardziej na środku. Powinien styknąć na większość, nawet mogę, o, bardziej przesunąć się tutaj. Powinien wystarczyć raczej. No dobra, zróbmy go tak i tak pewnie, wiecie, stuprocentowo tego nie zaopatrzymy, ale zawsze to będzie coś, więc jeszcze tutaj będzie coś takiego jak z tego będziemy sobie jechać gdzie? Tutaj, nie? O, czyli nawet widzicie, wykorzystamy tamtą drogę, to będzie D, narzędzia do Leeds, po prostu narzędzia do Leeds. A zobaczę, czemu tak tracimy, czy tam znowu się coś nam nie zablokowało. Ale zanim to sprawdzę, to jeszcze kupię tutaj kolejne, chociaż nie, już na to nie kupię, na to muszę takie coś kupić, takie kolejne 4. I to wyślemy na D, narzędzia do Leeds. I wszystko powinno już tak naprawdę nam teraz działać, tylko wystarczy poczekać, aż no będzie, że tak powiem, to drewno już i będzie można się tutaj dalej bawić. Nie, no bo na razie wiadomo, to chwilę jeszcze trwa. Tego drewna jest tutaj za dużo, więc ja tu oczywiście już tą stację rozbudowuję, bo tu mamy trochę miejsca, więc myślę, że jak najbardziej można. Żeby wiecie, ile tam będą w stanie, tyle tego załadowali nam. Nawet możemy, o, zrobić to tak.
Ten peron też rozbuduję najwyżej, wiecie, będą mogli obsługiwać dwa perony, proszę bardzo. Czyli zrobimy coś takiego, plus jeszcze tu jakieś dodatkowe takie dodatkowe te budynki towarowe porobię. Ile tego wlezie? Tutaj nie, ale tu mogę jeszcze. Tą stację po prostu trzeba rozbudować, żeby to, wiecie, funkcjonowało jakoś. Bo w przeciwnym razie to nie będzie w ogóle działało. My już tu mamy tego 130, no właśnie, a ile tego może być? Max? No dużo, więc tutaj sobie to weźmiemy i teraz tak, zarządzaj linią. I tu klepniemy jeszcze, że na dwójeczce też mogą się zatrzymywać. Gdyby jedyneczka się zapełniła, to jeszcze mają w razie co dwójkę też do obsługi, więc nie będzie problemów, mam nadzieję, żadnych, tylko będzie to działało w miarę sprawnie. Czy tu nie można by było zrobić jakiegoś skrótu tak naprawdę, tak trochę, bo wiecie, tak trochę daleko się w sumie jedzie. A tu myślę, że fajnym pomysłem byłby właśnie jakiś skrót w tym rejonie właśnie, proszę bardzo. Taki na przykład, chociaż wiecie, żeby coś tutaj wspomóc ich. Może nie tak do końca, tylko no, chcę to w miarę prosto zrobić. No ludzie. O. Stąd wyjść prosto, plus jeszcze zrobić na przykład takie połączenie tutaj też. Tylko nie na wiadukcie, żeby to było jednak na płaskim. Ale wtedy widzicie, będą pewnie tutaj skróty, że tak powiem, więc będzie to na pewno lepiej trochę działało wszystko. No i to się wszystko tu widzicie, załadowuje, mamy tyle tych rzeczy, że na pewno damy radę i teraz będziemy już to mogli płynnie stąd zawierać. No i też będzie przede wszystkim krótsza trasa, co nam powinno trochę ułatwić, nie będzie trzeba jeździć naokoło. No i z produkcją desek też będzie trochę łatwiej, no bo tutaj, że tak powiem, to będzie, czyli tak naprawdę teraz czekamy, aż tutaj się przetworzy to na jakieś narzędzia, tak? A narzędzia powinny się tutaj zaraz nam pojawiać, no właśnie, powinny być zabierane. I pięknie, właśnie tak to powinno działać, tutaj to powinno też super być. I już teraz powinniśmy tak naprawdę tylko czekać, aż na tej linii zaczniemy coś zarabiać, bo na deskach na razie mało co zarabiamy, no ale pewnie to działa tak, że właśnie dwa drewna na jedną deskę, czyli trochę tych drew, trochę tych drew, trochę tych jednostek drewna, może tak. Musimy przywieźć, więc to trochę nam zajmie, ale jak będzie, no to będzie. Jak tam te pociągi sobie radzą? Pięknie. Pociągi nam zarabiają bardzo dobrze, mi się to podoba. Autobusy na tej trasie też nam zarabiają w miarę, a na tamtej ostatniej trasie, czyli na tej tutaj, no też nam tysiączka zarabiają. Nie jest może super wysoki wynik, ale zarabiają, więc nie ma co, myślę, narzekać. No i tak naprawdę teraz trzeba czekać tylko, aż te deski się tu pojawią, aż one będą zabierane i to wszystko będzie tak naprawdę nam działało, tak? Więc tutaj są przywożone, przywożone jest to drewno i to w miarę tutaj wszystko nam funkcjonuje. Powinien tutaj być jedynie wzrost tak naprawdę tego. Tu widzicie, już czekają jakieś narzędzia, więc to wszystko tak naprawdę będzie działało, tylko po prostu wiecie, trzeba to rozkręcić. Dobra, ja będę na dzisiaj tak sobie ten odcineczek kończył. Trochę udało nam się zrobić. Mamy przede wszystkim linię kolejową dalej. Mamy też produkcję narzędzi jeszcze dla kolejnego miasta, więc myślę, że to jest dosyć spory tutaj, że tak powiem, Dosyć spory wzrost. Jak tutaj sytuacja z tym zbożem działa, to działa, bo jeszcze to ostatnio robiliśmy, więc też sobie sprawdzę. Aha, tu widzę te odciny, więc chyba trzeba trochę zmniejszyć liczbę pojazdów. Więc może ja na przykład tego po prostu sprzedam i tyle, nie będziemy się tutaj za bardzo bawić. Po prostu zostawię sobie dwa, żeby też nie jeździły bez sensu, nie wiadomo jakiej ilości, bo to nie ma sensu. Lepiej, żeby, że tak powiem, kursowały nam. A tutaj w ogóle jest tego aż tak dużo? Nie, bo aha, bo to jest mała stacja w ogóle, bez sensu. No właśnie, tego nie rozbudowałem jeszcze. Więc jeszcze na koniec szybciutko pozwolę to sobie rozbudować, tak wiecie, już na ostatnią chwilę zupełnie. Jak tego tu przybywa, ile wlezie. To co się da, to ja tu rozbuduję, ale wiecie, tylko tyle ile się da tak naprawdę mogę tutaj zrobić. Więcej niestety nie mogę, więc zrobimy to po prostu tak, no i tyle, tak? I teraz ile tu będzie pojemności? No, będzie tego dużo, więc nie powinno już być z tym większego problemu. Powinien też tutaj nam trochę wzrosnąć, wiecie, przewóz, więc powinno być lepiej. Dobra. Kończymy na dzisiaj, ja Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i pa pa.